Przerwy, narady gabinetowe, seria głosowań i w końcu wiadomo, kto pokieruje pracą Rady. Niespodziewanie nawet dla niego samego przewodniczącym Rady Powiatu został Zbigniew Obara z Platformy Obywatelskiej. Na pozór nic w tym dziwnego, bo P O jest największym klubem w Radzie. Smaczku tej decyzji dodaje jednak to, że kandydatów na to stanowisko było dwóch, obaj z Platformy. Krzysztof Piłat zgłosił Leszka Sobczaka, który szefował Radzie w poprzedniej kadencji, a Andrzej Zdanowski właśnie Zbigniewa Obarę. Świadczy to o tym, że P O jest wewnętrznie podzielona.
No może tak się stało, bo gremia partyjne wytypowały swoje kandydata pana Leszka Sobczaka, ale my jako radni, nasz mandat jest wolny i musimy się z tym zgadzać. Uważamy, że lepszy będzie przewodniczący, który będzie łączył wszystkie kluby, a niekoniecznie tylko reprezentował jakąś część radnych. I uważam, że wygrała Platforma. Przewodniczący nadal jest z Platformy i Platforma jest, będzie tą siłą decydującą w Radzie, tak mi się wydaje.
W końcu radni przystąpili do głosowania, oczywiście tajnego. W pierwszym żaden z panów nie uzyskał wymaganej większości głosów. Zarządzono więc powtórne zgłaszanie kandydatów. Wróciły poprzednie nazwiska, ale lista została wzbogacona o Piotra Gajewskiego z Dobra Wspólnego. Pod nieobecność dwojga radnych, by wybrać przewodniczącego, potrzeba było dziesięciu głosów za którąś kandydaturą. Te dziesięć uzyskał Zbigniew Obara. Piotr Gajewski dostał pięć głosów, a Leszek Sobczak cztery.
Co jest zresztą bardzo znamienną sprawą, że dwóch członków Platformy kandydowało do tak poważnego stanowiska, no i jeden mógł tylko wygrać.
Do pomocy Zbigniew Obara będzie miał Tomasza Czepułkowskiego z S L D i Iwonę Gerus z PiS. Oboje dostali po dziesięć głosów za i dziewięć przeciw. W prezydium zabrakło drugiego co do wielkości klubu radnych Dobra Wspólnego, ale to nie oznacza, że dobro odpuściło.
Poprzez to, że zauważyliśmy pewien drobny rozłam po stronie Platformy Obywatelskiej, te głosy są podzielone po stronie Platformy, no można by też powiedzieć, że stanowimy znaczącą siłę w powiecie i dla dobra społeczeństwa jesteśmy w stanie współ, współbudować zarząd powiatu i do tego będziemy próbowali dążyć.
Czy takie wyniki głosowań oznaczają, że w Radzie Powiatu uformowała się już większościowo koalicja części Platformy, P S L, PiS i S L D? Radni mówią w tej sprawie jednakowo, tajemniczo.
No, jakiś tam wynik jest w głosowaniu i on coś pokazuje.
Czasami te gorycz porażki, porażki jednego dnia no, może stać się owocem słodkim za parę dni. Tutaj no, to jest tak, tak różne, że ciężko jest wyrokować na dzień dzisiejszy, czy to jest rozdanie ostateczne.
Nowy przewodniczący zwoła kolejną sesję, na której dowiemy się, kto zostanie starostą, a kto będzie mu pomagał w zarządzie powiatu. Wśród możliwych kandydatów na tę funkcję wymienia się Krzysztofa Piłata i Andrzeja Zdanowskiego.